W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Małgorzato, któraś młodość i piękno umiała poświęcić temu, który jest pięknem najwyższym, miej nas w opiece. Święta Małgorzato, któraś dała przykład odwagi i trwałości w wierze, miej nas w opiece. Święta Małgorzato, któraś walczyła z groźną bestią, ucz nas, jak walczyć z wszelkim złem. Daj nam siły w przeciwnościach, wspieraj swoim męstwem i doprowadź do Królestwa Miłości. Ucz nas przykładem życia przyznawać się do Chrystusa, który nas wybrał i ukochał. Amen.